Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku i dziś nie będziemy rozmawiać o panelach, bo to będzie w kolejnym odcinku, natomiast dzięki uprzejmości mojego sąsiada Adama, którego serdecznie pozdrawiam, majster zaopatrzył się w kamerę termowizyjną i będzie mógł sprawdzić, jakie mamy odczyty ciepła na naszych podłogach, na naszych stropach oraz na naszej elewacji. O, jak możecie sobie tutaj zobaczyć, tutaj jest świeży panel, który jeszcze nie zdążył się nagrzać od podłogi i świeci się bardziej na zielono. Przechodzimy sobie przez podkład, który też jeszcze się nie nagrzał, bo tutaj krótko leży. I nasz jastrych, który już jest rozgrzany, widać, jak sobie te pętle ładnie na czerwono świecą. Tak samo tam w kotłowni, bo tam są płytki, też wszystko świeci sobie na czerwono. Natomiast jak przechodzimy sobie, sorry za to mryganie, ale to pewnie coś w ustawieniach w tym DJI-u. Ściany są zimne, nie? Tak samo tutaj, o, możemy zobaczyć sobie ramę okienną. Najlepiej to wszystko wygląda z zewnątrz. Generalnie jak to ciepło ucieka. Także chyba myślę, że o, tutaj widzicie, jest panel, który leży już tutaj 2 dni. Jest ładnie nagrzany, ładnie oddaje temperaturę do naszego pomieszczenia, ponieważ ściany są niebieskie, ściany są chłodniejsze. Wchodzimy sobie do pokoju, gdzie też są panele winylowe na podkładzie Multiprotect specjalnie przeznaczonym pod panele winylowe, dlatego to tak fajnie się świeci na czerwono, czyli oddaje to nasze ciepło. Zobaczcie, tam kartony z panelami, z jakimiś innymi meblami leżą i to wszystko jest już zielone, czyli jakby to ciepło nie oddaje z podłogi do naszego pomieszczenia. Czyli no, kamera jak najbardziej pokazuje prawdę i możemy sobie zobaczyć, czy nasza podłoga grzeje, czy <laughs> coś tam nie jest spieprzone w instalacji. Dodam tylko, że instalacja była robiona podłogowa we własnym zakresie. Na rotametrach wszystko jest ok, więc tu kamera myślę, że nie będzie miała problemu z tym, żeby oddać, czy coś grzeje, czy coś nie grzeje. O, tutaj mamy na przykład naszą łazieneczkę. Kibelek, wanna. No i jak możecie zobaczyć, wanna jest odizolowana tą pianą, tą Polinor, więc ona jest chłodna, nie nagrzewa się. Natomiast podłoga, o, zimny zydel i podłoga czerwona, tak samo podłoga pod prysznicem. Zaraz złapię. A, bo generalnie ona łapie inaczej. Podłoga pod prysznicem jest trochę chłodniejsza, bo tam jest mniej pętli. O, a tam ja się odbijam w tej szybie. A tutaj nie widzicie. Czyli nawet <laughs> widzi odbicie. Widzicie, jaka magia? Tak to wygląda. Tutaj mamy szaloną ekipę, która recyklinguje karton.
<laughs> I jak możecie zobaczyć, tak, dom z kartonu. Oni są bardzo czerwoni, bo tak się tutaj narobili. <laughs> Obok, zobaczcie, leży Teodor i Teodor też jest ciepły. Także przerzucamy się na podłogę. Podłoga też jest ocieplona, znaczy ocieplona. Widać, że są po prostu pętle porozkładane i te pętle grzeją. Kominek jest chłodny, tam pod kominkiem nie ma puszczonych pętli ogrzewania podłogowego. Szkoda, że nie napaliłem sobie wcześniej w kominku, bo można byłoby zobaczyć, jaka temperatura idzie na nasze anemostaty, które znajdują się gdzieś tam i tam wywiewa powietrze. Także no, na kamerze można wszystko fajnie zobaczyć. Tutaj teraz przerzucamy się na nasze okna. Szafki są dosyć ciepłe, no szyby też, ale tak jak mówię, te szyby lepiej widać z zewnątrz, więc chodźmy na zewnątrz. Moi drodzy, mamy październik, na zewnątrz jest gdzieś w okolicach 8-9 stopni i w domu jest nagrzane do 21, więc myślę, że jest no, nie najlepsza temperatura do sprawdzania, do takich pomiarów, ale też możemy coś już niecoś zobaczyć, czy nasza elewacja bądź nasze okna, stolarka została wykonana prawidłowo. Tak więc weźmy sobie na front, najedźmy naszego domu i tutaj mamy duże okna, duże drzwi, no tutaj akurat jest zasłonięta roleta i zobaczmy, jak to wygląda na kamerce. A jak możecie zobaczyć, nakierowaliśmy drzwi, które kosztowały kupę kasy i tak naprawdę są tylko <laughs> środkiem, jakby tutaj tą częścią bez przeszkleń. No tu jest przeszklenie i wiadomo, że przez to przeszklenie ciepło będzie się wydostawać, chłód będzie się dostawać do środka. To jest normalne i tak powinno zawsze pokazywać. Tu macie małe okno i zobaczcie, jak wygląda szyba, która jest, znaczy szyba, trójszybowe okno. Najmocniej wydostaje się to ciepło ramą. Rama jest najsłabszym punktem. To, co tam na dole tak też wieje, to jest haczka, więc nie wiem, czemu się tak nagrzała. Więc szyby trzyszybowe fajnie wyglądają, natomiast no, możecie zauważyć, że najsłabszym ogniwem są ramy i w zasadzie tu pod parapetem jest ciepła podwalina pod parapetem, nie widać tego ubytku ciepła, więc myślę, że jest dobrze to wszystko wykonane, dobrze ta podwalina sobie radzi. Przejdźmy tutaj na to okno. No i tak samo cokół też nie jest nagrzany, więc fajnie to wygląda, tylko emituje nam na czerwono, czy tam też na zielono nasza rama. No, to najsłabszy punkt. Przejedźmy troszkę wyżej. No i tutaj już zakłamuję, ale też nie ma tragedii. Też dobrze widać. Czasami ta kamera tak wariuje i musimy sobie chwilę postać, żeby złapać temperaturę.
Na co ja teraz patrzę? Na kameleona. <laughs> Także chodźmy jeszcze od boku, zobaczymy, jak to wygląda na nieogrzewanym strychu. Wiecie co? On generalnie na czerwono pokazuje 10 stopni i to jest temperatura, w zasadzie temperatura powietrza. A przejedźmy sobie tutaj. No i tutaj mamy najmocniej nagrzane okno, które jest tutaj na frontowej elewacji. Więc okno najbardziej, najbardziej oddaje. Jedziemy na dół. No cokół, nie wiem, czy ten cokół po prostu dlatego, że jest nagrzany od ziemi, czy rzeczywiście tam tym cokołem coś może uciekać. Ale jak przejedziemy sobie do góry, no to już łapie temperaturę 10 stopni, temperaturę otoczenia. Musielibyśmy poczekać na chłodniejsze dni. Choć tam na górze też coś emituje, choć tam nie powinno być ciepło, bo jest odizolowany strych, na który też zaraz sobie pójdziemy. I jak możecie zobaczyć, boczna ściana, okna ponagrzewane. I tutaj też niebieska elewacja 22 i na dole mamy cieplejszy cokół, który jest 15 z EPS-a setki. Przejeżdżamy, tutaj mamy nasz zawór od gazu, który jest wprowadzony w elewacji, dlatego też tam emituje trochę więcej ciepła. I na górze nasza rura boczna, czyli ten wyrzut tego naszego ciepłego powietrza, to jest po prostu to. Tak więc, moi drodzy, no widzicie na termowizji, że izolacja 22 lepiej się sprawuje <laughs> niż 15, a no to są podobne lambdy. Tutaj mamy lambdę 0,031 i tamto chyba jest 0,34, coś takiego. Tutaj mamy boczną ścianę, no i tu widzimy, tam najbardziej wywiewa, czy tam też to ciepło wychodzi przy kasecie, bo tam jest kaseta rolet, no i jak zwykle nasze ramy okienne. Lecimy na górę. No i na górze to wszystko ma około 10 stopni. Pod daszkiem tam może wywiewać przy dachu z naszego poddasza nieużytkowego. Ale tak to cała ściana mniej więcej zjednolicona. Tylko najbardziej się rzuca w oczy nasze okno. I teraz pójdźmy sobie na strych i ja tam mam już rozłożoną wełnę, ale też mam dwa legary, wiązary, gdzie nie ma wełny z mineralnej, jest sama z nasypu i zobaczmy, jak to oddaje. Sorry za to światło, ale jesteśmy tu na chwilkę i no nie mam innego oświetlenia w tym momencie, więc musi sobie trochę pomrygać. Jak możecie zobaczyć, tutaj mamy tą wełnę, która jest poukładana i pod spodem mamy 30 cm nasypu z wełny skalnej i tutaj jeszcze jest 20 ułożona z takich arkuszy. I zobaczmy, jak to wygląda na naszej termowizji.
Moi drodzy, mamy nasze poddasze, które, o tutaj widzimy rozgrzane LEDy. Ogólnie ściany szczytowe są chłodne, dach trochę się nagrzał od słońca. No i przejeżdżamy na naszą wełnę. No i jak możecie zobaczyć, wełna też jest dosyć chłodna, ale nie jest tak bardzo zimna jak na przykład tamte gipsowe ścianki. Bo to jest ścianka z karton gipsu, a tam dalej jest styropian 22. Ale żadna czerwona nam tutaj kreska nie wychodzi, więc myślę, że ocieplina jak najbardziej zdała egzamin. Tutaj mamy rury od naszych rekuperacji, które jeszcze nie są rozłożone i tutaj mamy akurat taką dziurę. I czy coś widzimy w tej dziurze? Moment. Dobra. I jak możecie zobaczyć, rury są trochę czerwone, czyli wywiewają trochę ciepła z naszego pomieszczenia. I przejdźmy teraz trochę dalej. Tam mam takie dwa wiązary, które nie są ocieplone do końca. I tu, moi drodzy, mamy te dwa przęsła, których jeszcze nie zdążyłem ocieplić. Tak jak możecie zobaczyć, tutaj jest ta żółta wełna włożona, natomiast tutaj jest sama 30 tego granulatu z wełny skalnej wrzucona. I zobaczmy, jak to wygląda na naszej termowizji. Już to sobie muszę zlokalizować. Żółte, żółte. No i powiem wam, że wygląda to dokładnie tak samo. No może troszeczkę bardziej w niektórych miejscach, ale jak przejeżdżamy sobie na naszą wełnę podwójną i potem na 30 pojedynczą, to nie ma to zbytniej różnicy. Czyli ja wiem, czy było sens kłaść jeszcze jedną warstwę tej izolacji. Myślę, że ta wełna skalna tu w zupełności wystarczyła. Przejedźmy jeszcze raz po naszym strychu. Zjednolicony kolor. Gdzieniegdzie widać, że możliwe, że te takie czerwone plamy to są odbicia od tych LEDów, bo te LEDy to dosyć mocno dają, ale się nie nagrzewają. Ale temperatura zjednolicona, zobaczcie, drewno jest trochę chłodniejsze, ta konstrukcja się nie nagrzewa, dach trochę cieplejszy. No i tutaj z powrotem mamy tą naszą wełnę i troszkę dalej najedźmy na wełnę z arkuszu. Tu generalnie w ścianach, zobaczcie, pionowe belki, bo to jest ściana z konstrukcji szkieletowej i tam pomiędzy tymi szkieletami, pomiędzy tymi przestrzeniami jest też 15 wełny i jeszcze 22 cm styropianu, więc to wszystko sobie tutaj można zobaczyć i ta ściana też jest dosyć taka chłodna. Podejrzewam, że to wszystko jest, no nie, troszkę chłodniejsza niż nasza wełna.
Ale takie konkretniejsze pomiary, wiecie, zrobię, kiedy będzie już zimno, kiedy temperatury dojdą do minusów. Wtedy to będzie bardziej obiektywne. Można fajnie sobie popatrzeć na dom, gdzie mamy jakieś ubytki, które nam <laughs> najbardziej pieniądze spieprzają podczas zimy. Choć bardziej wiarygodne pomiary, tak jak mówiłem, trzeba będzie przeprowadzić zimą, gdzie ta różnica temperatur będzie dosyć drastyczna i większa, ponieważ teraz, no, jak mogliście zobaczyć, tutaj mamy około 10 stopni, na strychu mamy 12, w domu mamy 21. Na strychu jest nieźle to uszczelnione, doszczelnione. Ta nasza elewacja też wysuszyła nieźle. Tu zauważalna różnica między 22 a 15. No i tak jak zawsze najbardziej ramami wieje, w sensie oddaje to ciepło, bo nie wieje, bo my to już tutaj ja akurat układam panele i na panelach nic nie wieje przy oknie, więc jeżeli chcielibyście więcej takich pomiarów, to dajcie znać w komentarzach, a na pewno postaram się ogarnąć jeszcze raz taką kamerkę i zrobimy to, jak już tutaj będzie śnieg i takie, wiecie, zimniejsze pory świąteczne. Także widzimy się w następnym odcinku.